Witajcie, moi mili, na naszym kolejnym wspólnym spotkaniu z Teatrem Improwizacji. Tradycyjnie rozpoczynamy je od wylosowania jednego z Waszych świetnych pomysłów z koszyczka. Spróbujemy wydostać coś spod spodu. O, jest karteczka. I zapraszam na wierszyk o myszce, co wykiwała kota. Gotowi? Zaczynamy. Ocalałam z rąk kocura. Cudem zwiać mi się udało. Już wam, mili, opowiadam, co się tutaj dzisiaj stało. Po śniadanku pyszne było. Wyszłam z norki na przechadzkę. Patrzę, kot coś kombinuje. Szykuje na mnie zasadzkę. Ser położył, bym podeszła blisko tuż pod kocie łapy. Zwisające tak niewinnie z miękkiej pluszowej kanapy. Wnet tupnęłam bardzo głośno i do norki zawróciłam. Co się stało? Machnął sierścią. <laughs> Troszkę kotka rozwścieczyłam. Ruch powietrza przeniósł serek od kocurka w moją stronę. Mając cały plan już w głowie, myślałam, że w łzach utonę. <laughs> Gdy wyjrzałam z mojej norki i dwa razy przytupnęłam, drugą fazę rozdrażnienia kotka szybko osiągnęłam. <laughs> Z impetem machnął łapami i niechcący spowodował, że ser jeszcze bliżej norki bardzo zgrabnie wylądował. Mógł już w środku. Jak mawiają, trzeba do skutku próbować. Więc przeszłam, stepując sobie. Ledwo zdążyłam się schować. Kot się zerwał jak szalony. Chętnie by się ze mną kłócił. Biegał, drapał. Aż niechcący ser do mojej norki wrzucił. <laughs> Przygotował mi zasadzkę. Lecz w mig kota wykiwałam. <laughs> Jeszcze przy okazji gratis serek na jutro dostałam. <laughs> Zapraszam Was teraz do wspólnego ćwiczenia z wyobraźnią. Nauczę Was gry w skojarzenia. Często z myszami gramy. Jedna mysz mówi jedno słowo, na przykład marchewka. Druga mysz mówi drugie słowo, na przykład kura. A trzecia mysz, albo ta pierwsza, ma za zadanie połączyć te dwa słowa, czyli kurę i marchewkę. I mówi na przykład rosół. Spróbujcie. Czyli jedna osoba mówi jedno słowo, druga osoba mówi drugie słowo niezwiązane z tym pierwszym, a trzecia osoba ma za zadanie połączyć dwa słowa w jakieś trzecie, które będzie się kojarzyło i z jednym, i z drugim. Tak jak w tym przypadku rosół kojarzy się i z marchewką, bo jest w rosole, i z kurą, bo na kurze gotuje się rosół. Powodzenia! Jestem przeszczęśliwa, że byłam główną bohaterką dzisiejszego wierszyka i opowiedziałam Wam, jak wykiwałam kota. Pomyślcie teraz, o kim lub o czym chcielibyście kolejną improwizowaną historię wierszem. Poproście swoich rodziców lub opiekunów, aby napisali o Waszych pomysłach w komentarzu pod filmikiem lub przysłali na maila zaimprowizuj małpa gmail kropka com.